Przypomniałam sobie, że mam aniołka z mydlaczka. Pójdę zmydlić go do Morza Czarnego. Hej Basiu, mówię do Barbary Ernst. Idę zmydlać aniołka z mydlaczka. Chciałam zmydlić aniołka w Morzu Czarnym, ale tutaj widać nie, nie, nie bardzo za, jest zachęcający widok. Jakieś glony zielone, woda zanieczyszczona. Pójdę sobie, zmydlę go do basenu. No, w basenie też go nie zmydlę, bo się boję, że mi się utopi. KlopBabcia. Zmydlę go, tego aniołka z mydlaczka w klopie, bo to jest miejsce dla zmydlania. Najlepsze aniołka z mydlaczka. No i pstryk, jestem w domku. Już jestem w domku. Tutaj mam aniołka z mydlaczka, którego schowałam do bagażu i przywiozłam go ze sobą z powrotem. Nie zapomniałam. Rozpakowuję go. Opakowałam go w serwetki, żeby mi się nie potłukł w podróży. Ojej, ale był mokry, słuchajcie. I teraz aniołek z mydlaczek jest cały w papierach. Będę musiała go zmydlić jeszcze raz. Ale to już później. Na razie żegnamy się, my, ja i aniołek wasz zmydlaczek. Idę go zmydlić jeszcze raz. KlopBabcia, pozdrawiam Was.